Cześć, z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Nie nagrywałem nic, bo byłem po prostu zajęty, wiecie, praca, obowiązki. No i w międzyczasie przyleciała do Polski moja żona. No i właśnie dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak zaprosić Filipińczyka czy Filipinkę do Polski. Nie będzie to jednak poradnik, bo uważam, że przepisy i prawo ulegają zmianie, więc ktoś kiedyś mógłby powiedzieć, że no jest to stek bzdur lub jest to nieaktualna wiedza, więc dzisiejszy odcinek po prostu będzie taką, powiedzmy, opowieścią, moją historią, jak to było, kiedy załatwiałem mojej żonie wizę do Polski.
Sa tanan makalupig sa naagian, pinakasik, pinakadagsik akmal. Sila mo ginuna mong bilaki gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Amo gasuba ang pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok siya gahi.
Zacznę od tego, że tutaj mam w sumie wszystkie dokumenty, które są potrzebne do tego, żeby zyskać wizę. I są dwie wizy. Jest to wiza typ C i wiza typ D. Wizę C zazwyczaj załatwiacie na początku. Ja miałem taką sytuację, że w 2019 roku po prostu wystąpiłem o tak zwane zaproszenie cudzoziemca. To moim zdaniem była najprostsza forma zaproszenia, żeby załatwić po prostu te papiery i wtedy załatwialiśmy to przez trzecią stronę, czyli przez pośrednika. Było to VFS, a konkretnie załatwiała to ambasada holenderska. No i proces wyglądał tak, że ja ze swojej strony musiałem udać się do Urzędu Wojewódzkiego tutaj w Katowicach. Tam jest oczywiście jednostka, która zajmuje się sprawami cudzoziemców. No i oczywiście złożyć wniosek o wydanie takiego pozwolenia, które jest ważne rok czasu. Żeby to zrobić, ze swojej strony musiałem po prostu udowodnić, że mam możliwości finansowe, ekonomiczne i dysponuję jakimś, powiedzmy, lokum lub też mam jakąś rezerwację, żeby tego Filipińczyka czy tą Filipinkę tutaj w Polsce ugościć i po prostu gdzieś wziąć odpowiedzialność, bo występujecie w roli sponsora. No i wyglądało to tak, że z racji, że ja mam własną działalność gospodarczą, no to musiałem udać się do Urzędu Skarbowego i z ostatniego roku załatwić sobie po prostu takie jakby forma streszczenia SPITA, czyli wniosek o wydanie jakby oświadczenia o osiąganych dochodach. Takie coś to było mniej więcej. Jeżeli przekręciłem nazwę, to wybaczcie, no ale to załatwiacie w Urzędzie Skarbowym.
Następnie oczywiście tak zwany bank statement, czyli wyciąg z konta bankowego o posiadanych aktywach, w tym czy macie jakieś tam powiedzmy kredyty, karty kredytowe. No i to w banku oczywiście załatwiłem sobie w języku polskim i angielskim. Nie trzeba było tego tłumaczyć, a za chwilę wytłumaczę, dlaczego były potrzebne tłumaczenia, bo tu jest w ogóle ciekawa sytuacja. No i po tym musiałem oczywiście załatwić oświadczenie od moich rodziców, którzy są właścicielami oczywiście domu. Jeżeli macie dom na własność, no to wy, że tak powiem, w tym momencie tylko załatwiacie sobie tak zwany odpis z księgi wieczystej. I ja musiałem w tym momencie załatwić odpis z księgi wieczystej, a raczej moi rodzice, no i oczywiście musieli wydać tak zwane pozwolenie na to, żeby moja żona oczywiście mogła tutaj zostać. No i to by było, można powiedzieć, na tyle. Musiałem oczywiście mojej żonie w 2019 roku załatwić jeszcze ubezpieczenie na okres całej podróży, czyli te maksymalnie tam powiedzmy 90 dni na tej wizie typ C. Więc to tak jak mówię, no musicie wystąpić w roli tego sponsora i to wszystko pokryć. Następną rzeczą było to, że już wtedy musieliśmy kupić bilet. Była też możliwość jakby załatwienia sobie tak zwanej rezerwacji, która wygasa tam po jakimś czasie. Ale jakoś tak było, że postawiliśmy wszystko na jedną kartę, bo uważałem, że mój wniosek jest cały powiedzmy gdzieś tam kompletny, więc mając te dokumenty tutaj w Polsce, udałem się do tego urzędu wojewódzkiego, no i w tej jednostce, która załatwia sprawy dla cudzoziemców, złożyłem te wszystkie dokumenty. Jeszcze oprócz tego musiałem wypisać całą rubrykę, jakie po prostu tutaj atrakcje mam zamiar pokazać żonie, jaki jest cel jej podróży. No i jak dostałem już te zaproszenie, a gdzieś musiałem na nie czekać miesiąc, to po prostu te dokumenty wysłałem kurierem mojej żonie. Trwało to gdzieś jakieś 3 <clears throat> dni i kosztowało około 300 złotych, więc w tym momencie po prostu resztę musiała załatwić moja żona. Oczywiście na Filipinach musiała sobie umówić spotkanie właśnie w tym VFS. No i niektóre z tych dokumentów, które tutaj miałem w języku polskim, tak jak na przykład odpis z ksiąg wieczystych, musiałem również zrobić w języku angielskim, bo oni wymagają tego, żeby po prostu przedstawić akt własności i tą tak zwaną zgodę właściciela na zamieszkanie tego obcokrajowca tutaj w tej posiadłości, tak? Myślę, że jest troszeczkę inaczej, jeżeli mielibyście gdzieś tam załatwioną rezerwację w hotelu, no to w tym momencie bierzecie i w języku angielskim tą rezerwację pokazujecie i to jest tyle, nie? Więc to była jedna rzecz.
No i kwestia już później właśnie po stronie filipińskiej, gdzieś to tam poszło w miarę sprawnie. Moja żona te wszystkie dokumenty plus te zaproszenie, które było ważne rok czasu, złożyła. I właśnie co było ciekawe, ja myślałem na początku, że tylko zaproszenie jest samo wystarczające, a okazało się, że musieliśmy jeszcze właśnie niektóre z tych dokumentów, tak jak ten bank statement, czyli z banku, ten wyciąg o posiadanych aktywach również przedstawić w języku angielskim, także tego wymagali i tyle. Natomiast poszło to w miarę gładko, bo wtedy pamiętam, że w ciągu 14 dni moja żona dostała wizę, także to ryzyko nasze, które wtedy podjęliśmy, że po prostu zabukowałem już ten normalny bilet w dwie strony, nie przepadł, tak? Bo może być sytuacja, że będziecie musieli jakieś dokumenty tam gdzieś dostarczyć, przedłuży wam się i w tym momencie jest beret, bo musicie przebukować, jeżeli możecie przebukować, zawsze jest jakaś strata, ponosicie dodatkowe koszty, więc tak to wyglądało. No i wtedy akurat jeszcze nie, Liz nie była jeszcze moją żoną, więc to było troszeczkę inaczej, bo w tej rubryce pokrewieństwo musiałem zaznaczyć, że to jest po prostu przyjaciółka, także to tak wyglądało. No a teraz zapraszając żonę mieliśmy troszeczkę inną sytuację, bo już nie występowałem o zaproszenie po prostu cudzoziemca tutaj do Polski, tylko załatwiliśmy sprawę inaczej. Otóż załatwiliśmy to przez ambasadę, czyli tutaj wiza typ D, to jest wiza roczna, w naszym wypadku multi-entry, czyli zezwalająca na wjazd na terytorium <clears throat> Polski wielokrotnie. No i tutaj mieliśmy troszeczkę schody, bo dostarczyłem również te dokumenty, które były wtedy wymagane po prostu przy załatwianiu tego zaproszenia w Urzędzie Wojewódzkim. No to to wszystko oczywiście w języku angielskim było składane przez nową instytucję, która otwarła swoją placówkę właśnie w Cebu. W jednym z poprzednich filmów macie informacje na ten temat i moja żona po prostu tam załatwiała wszystkie te sprawy związane z wizą typ D. No i czekaliśmy troszeczkę dłużej, mogło to wynikać z tego, że to była nowo otwarta placówka i oni jeszcze w miarę tam powiedzmy tych procesów nie ogarniali szybko. No i doszło też do takiej sytuacji, że moja żona mi podpowiedziała, wiesz co, może tym razem weźmiemy sobie tylko tą rezerwację. No i to nas gdzieś tam uratowało, bo wyobraźcie sobie, że tym razem sprawa już nie była taka prosta, bo okazało się, że konsul, na wniosek konsula zadzwoniła do mnie kobieta z okolicznego oddziału Straży Granicznej. Rozmowa gdzieś trwała 20 minut i zadawała mi pytania dotyczące tego, jak poznałem moją żonę, ile lat się znamy, kiedy ostatni raz żonę widziałem, czym się zajmuje moja żona, gdzie pracuje moja żona, czy moja żona ma zamiar wrócić. Myślę, że tutaj to jest kluczowe pytanie, bo jeżeli byście powiedzieli, że na przykład macie zamiar ją tutaj gdzieś powiedzmy osiedlić i tak dalej, żeby tutaj została, no to możecie spotkać się z decyzją odmowną. To jest taka tylko moja, powiedzmy, myśl.
No i co? Okazało się, że właśnie po tym telefonie 20-minutowym musieliśmy czekać dodatkowe 2 tygodnie. No i po tych 2 tygodniach oczywiście dostała tą wizę, więc tutaj szybko poszukaliśmy jakiś, powiedzmy, bilet, który gdzieś tam pasował do naszych, powiedzmy, możliwości ekonomicznych. No i teraz bilety właśnie dla Filipińczyków to jest gdzieś trzeba się liczyć z kwotą rzędu 5,5 tysiąca akurat w tym okresie. To gdzieś tam się jednak zmienia, więc ja tutaj też nie chcę Wam podawać jakby stałej kwoty, że to jest tak czy inaczej, także z tym się musicie gdzieś liczyć. Co jest jeszcze ważne, jeżeli będziecie załatwiać sobie dokumenty, nie potrzebujecie tutaj żadnego apostille, żadnych takich rzeczy, tylko po prostu tłumaczenia dokumentów, które gdzieś tam są potrzebne, a informacje znajdziecie oczywiście w internecie. Ja Wam również pod tym filmem wrzucę linki. Wiem też, że macie dużo problemów z tym, bo w międzyczasie dostałem 2 telefony od Was, gdzie tam pytaliście się, jak po prostu ugryźć tą sprawę, jak załatwić to zaproszenie. Jeden z Was, i tutaj pozdrawiam Ryśka ze Złotoryi, no, napotkał problem, gdzie już czeka znacznie ponad chyba miesiąc, musiał jakieś dokumenty gdzieś tam douzupełnić, więc no tutaj moja taka wskazówka, jak już załatwiacie dokumenty, przygotujcie się, weźcie sobie to na poważnie, żeby to wszystko, co tam jest wymagane, żeby te dokumenty dostarczyć. I czasami jest lepiej zrobić więcej, aniżeli później mielibyście latać po urzędach, bo naprawdę ja pamiętam, że w 2019 roku, kiedy załatwiałem to pierwszy raz, poświęciłem dużo czasu na to, żeby te wszystkie dokumenty załatwić, pojechać do tłumacza, odebrać dokumenty. Jeżeli chodzi o jakieś opłaty, no to możecie się liczyć tak z kwotą nawet i 500 000 złotych, w zależności od tego, gdzie, ile kosztuje tłumacz, koszt paliwa i tak dalej, więc no tutaj musicie to gdzieś tam no, mieć świadomość, że zaproszenie po prostu tego Filipińczyka do siebie to też jest jakiś tam dodatkowy koszt, natomiast nie jest to niemożliwe i jeżeli podejdziecie, tak jak mówię, do tematu, że od samego początku nie będziecie niczego pomijać, olewać, to naprawdę uda się Wam. Jest jakiś tam początkowy stres, natomiast no, będziecie zadowoleni. Ja tak teraz dodam, że mam zamiar wrócić z żoną na Filipiny i tutaj też taka informacja, wracając na Filipiny z żoną jednym samolotem, po przybyciu na teren Filipin możecie się ubiegać o tak zwany status Balikbayan i to dotyczy tylko osób, które mają żonę lub męża Filipińczyka, tak? Czyli nie tam, że wracacie sobie z koleżanką Filipinką i dostaniecie Balikbayan, nie. To tylko w momencie, kiedy macie żonę Filipinkę. Także to jest tyle, więc myślę, że jeżeli macie jakieś tam pytania, rzucajcie pod filmem. Myślę, że teraz będzie znacznie więcej filmów na moim kanale, bo już gdzieś tak mi się uspokoiło to Ta moja praca, no i niebawem przygotowuję się już do powrotu na Filipiny, także spodziewajcie się jakichś nowych odcinków. Myślę, że ten sezon będzie ciekawy. Zrobię również po moich urodzinach jakieś podsumowanie, bo to już będzie rok tego kanału na YouTubie. Także to tyle. Pozdrawiam, dziękuję Wam za wszystkie telefony. No i do zobaczenia niebawem. Cześć!